Ale już jest, już, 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 już.
Widziałaś biceps?
Widzę, widzę. No kurczę.
Nie działa. A nie działa. Gdzie? Myślisz, że nie wiem, gdzie nacisnąć? Zapowiesz ty czy ja?
Nie, no ty zapowiedz.
Chyba że chcesz ty.
Nie, ja żegnałam, więc...
To już przynajmniej zdradziliśmy koniec programu. Jola się będzie żegnać na koniec, więc oglądajcie do końca, ale jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jak zrobić turbo tradycyjny żurek na Wielkanoc, to oto mam turbo tradycyjną Jolę, która zna wszystkie sekrety dobrego żurku. Znasz?
No, wydaje mi się, że znam.
A to macie dowód.
Widać.
Prawda? Widać. I jak pachnie. Najlepszy pomysł na święta, albo inaczej, to najdłuższe śniadanie w roku, czyli śniadanie wielkanocne bez dobrego żurku, albo powinniśmy chyba powiedzieć lepiej, bez zupy nie może się obejść. Prawda?
Dokładnie. Ja preferuję jeszcze barszcz biały.
A różnica pomiędzy żurkiem a barszczem białym to odwieczny dylemat wszystkich tych, którzy gotują. Eee...
I uważają, że to jest zawsze żurek.
Tak, a nie jest.
Nie jest.
Różnica, Jolu?
W mące. Mąka żytnia jest do żurku, mąka pszenna jest do barszczu białego.
Tak głosi...
I barszcz biały jest łagodniejszy.
Otóż to w smaku. Tak głosi wieść, wieść gminna. My dzisiaj mamy zakwas e, z mąki żytniej.
Nasz, to jest żurek.
Na żurek, mocny, esencjonalny, ten najmocniejszy, jeśli chodzi, jeżeli mielibyśmy kategoryzować różne rodzaje mąki i różne rodzaje zakwasu, to ten jest najmocniejszy. Przepis na zakwas jest tutaj.
Mój zakwas to jest na mące żytniej.
Tak jest.
Zalewam przygotowaną ciepłą wodą.
To jest jasne.
Daję liście, liście laurowe, pół główki czosnku.
Klasyka. Pół główki czosnku.
Pół, ma być czosnek, to czosnek.
Okej. Niektórzy nie dają, bo fermentuje, ale ty dajesz i to działa.
Działa.
Pięknie.
I pieprz. Nie ziele, a pieprz.
A zamiast ziela angielskiego pieprz.
Dokładnie.
Ja użyłem y, liścia laurowego, ziela angielskiego, y, mąka i chleb.
I chleba.
Skórka od chleba, która to przyspiesza ten proces, prawda?
Fermentacji. Tak, nie wiem dlaczego, ale kilka razy dałam skórkę od chleba i zapleśniało mi. Powiedz dlaczego.
Moim zdaniem to kwestia chleba. Tego, czy chlebek został dobrze wysuszony wcześniej, ponieważ chleb, który dodajemy, powinien być wysuszony.
A właśnie, a ja nie wysuszę.
I druga strona medalu to jest ta, żeby ten chlebek, który będzie wypływał na powierzchnię bardzo często, żeby go co jakiś czas zanurzać.
Zanurzać.
Bo jak piętka ci leży, no to góra się nie zanurza, prawda? I chłonąc wilgoć zaczyna pleśnieć.
Dokładnie.
Tego nie róbmy.
Tam mamy już wywar.
Yy, przygotowaliśmy go wspólnie z Jolą, ale od razu wam wyjaśnimy. To jest klasyka. Tego się wyrzekać nie wolno. Tu. Prawda?
Opalona cebula na gazie.
Na gazie.
Wędzony boczek, surowy wędzony boczek.
Tak jest. Czy ty robisz zawsze wywar na wędzące, czy może być wersja jarska bez mięsa?
Może być, może być.
Tak? Dopuszczasz taką?
To znaczy się wolę z mięsem, ale jeżeli znajdzie się Jarosz, to wtedy taką zrobię.
Jest czosnek, wywaliłem czosneczek, więc tutaj poszedł do wywaru czosnek zamiast do mm, zakwasu. No i chyba to wszystko, ale są też grzybki. I tu byliśmy zgodni, że...
Grzybki pokroimy, pokroimy i ponownie dodamy do, do wywaru.
Prawda? Kilka grzybków w tym wywarze dobrze mu zrobi.
Tak.
Teraz, słuchaj, no, będziemy rozkminiać kwestię ziemniaków, bo tutaj się pojawia milion wersji. A ciebie zaprosiłem po to, żebyś była wyrocznią. I oto wyrocznia przemówi. Ziemniaki teraz, ziemniaki później, ziemniaki osobno, czy ziemniaki nie?
Wszystkie są prawidłowe, ale ja wolę ugotowane. Tłuczemy, pire robimy.
Pire.
Pire.
Utłuczona. A, a jak utłuczone ziemniaki, to moi drodzy, nawet jej nie spojrzę w oczy. To muszą być polane czym?
Z tłuszczykiem, z skwaruszkami, cebula.
Nie, jeszcze raz. Jak to tłuszczyk z tą cebulą się nazywa? Nie mów. Muszą być polane czym?
Muszą być polane okrasą. <laughs> Sztucznie wyszło.
Nie, bardzo naturalnie. Na szczęście nie mamy z czego zmontować, więc musi pójść ta wersja. Dobra, yy, to co? Jedną ceb- yy, ziemniaki tutaj pokroję, jeżeli pozwolisz.
Proszę.
Chyba że możemy razem kroić, dawaj. I ugotuję je w małej ilości wody, tak żeby nie płukać tych ziemniaków, tylko żeby szybko się ugotowało.
Wodę czy, czy ten?
A
Ja bym proponowała w wywarze, jaki się ugotował, spod boczku i kiełbasy.
będą miały lepszy smak.
Będą miały lepszy smak.
U mnie na wsi, u dziadków, zawsze się ziemniaki parowało. Ty się, ty mieszkałaś, ty mieszkałaś w mieście czy na wsi?
Pewnie. I bardzo lubiłam.
Bo muszę to ustalić.
W dzieciństwie mieszkałam na wsi.
Na wsi?
Tak.
Minimalna ilość wywaru, tylko po to, żeby to pire lepiej później pachniało.
Ja wrzucam już.
Czekaj, ja ci przystawię tak. Jedziemy. Nawet nie przykrywamy warstwą wywaru tych ziemniaków. Chodzi o to, żeby było szczelnie i żeby to się szybko uparowało, więc pod przykryciem dziesięć minut i powinny być mięciutkie na tyle, że je utłuczemy. Możesz zacząć kroić boczek w kosteczkę do czego?
Wrzucam tu nóż. Yy, do okrasy.
Do o. Dobrze. Moje dzieciństwo kojarzy mi się z tym, że babcia robiła sery twarogowe i kwaśną śmietanę, ale kwaśną śmietanę nie wiem, czy ktokolwiek potrafi...
Tak. Można było kroić nożem.
Otóż to, że smarowałaś na chleb, posypywałam cukrem i była gotowa kanapka.
Cukrem. Pycha.
I to jest moje dzieciństwo. A w kontekście masz takie potrawy, być może właśnie ten żurek, ale jeżeli nie, to powiedz coś innego.
Śliwki węgierki i chleb. To było najlepsze jedzenie jesieni.
Ale jak śliwki węgierki na...
Już takie dojrzałe śliwki węgierki.
Z chlebem?
Tak.
Widzisz?
Albo na przykład ogórek kiszony z cukrem. Jadłeś kiedyś?
W życiu. Ale a chleb y, z wodą i z cukrem?
Tak, no jak nie? Pewnie, że tak.
A paluszki z masłem i cukrem? Słone paluszki z masłem i z cukrem.
Nie, nie.
A widzisz. A zupę owocową, taką zabielaną, ale z ziemniakami i okrasą.
Uwielbiam.
A, widzisz. Wspominałaś o, że dodajesz pieprz do zakwasu, tak?
Tak. Tak.
To co, dodamy do wywaru?
No można.
Trzy, cztery ziarenka? Ziemniaki jeszcze chwilę i teraz tak. Proponuję, żebyśmy zalali już żurek do tego.
Żurek
Tylko że pewnie musimy się pozbyć chleba, żeby to było wygodniej, tak, cyk.
przez sitko.
Jolo, ja w tym czasie może ubiję ziemniaki, dobra?
Dobrze.
Jak w domciu, co?
Jak pięknie zostało.
O. I nie pire, ale utłuczone ziemniaki, bo to jest duża różnica, prawda?
Tak. Tak.
Takie, które...
Bo do puree dajemy śmietanę i to jest...
A tutaj nie dodajemy nic, tak?
Nie, nie, tak.
Zgoda? No to ziemniaczki mamy, cyk.
Wiesz co, ja bym od razu tutaj dodała tą marchewkę pokrojoną, grzyby.
Dawaj. I co? Gotujemy. To to staw...
Jak się zagotuje, to spróbujemy, jaka jest kwaśność.
W międzyczasie patelnia i smażymy boczek aromatyczny i wygotowany, czyli mięciutki, ale pewnie, żeby dodać aromatu, trochę go przesmażymy.
Mięciutki.
Jedziemy. Tak, to jeden z tych momentów, kiedy przychodzi poczta.
I ma, mam otworzyć, zerknąć.
To, to jest do ciebie, więc...
Dzisiejsze wyzwanie to ekspresowe przygotowanie autorskiego majonezu. Wszystkie potrzebne składniki znajdziecie w kuchni. Na wykonanie zadania macie dwie minuty. Czas start.
A to już czas start?
No tak tu jest napisane.
No dobra, to dawaj. E, składniki majonezu pamiętasz?
Jajka, olej, olej mam musztarda,
Dobra. E, jak w... A są, dobra. Masz, wybijaj. Dawaj, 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 bo będzie awantura. E, co jeszcze? Majo...
olej,
Musztarda. A ocet?
cytryna,
Ocet jest.
czy, czy cytryna?
Trochę octu. Cytryna?
O, obojętnie.
A jest cytryna, dobra.
Dawaj cebulę, to się będzie już razem.
Ale poczekaj, musimy te oddzielić żółtka, bo nie damy rady.
Robotem będziemy robić?
Nie, ręcznie. I robotem, majonez, klasyka, król wszystkich sosów.
No.
To tak jakbyśmy...
Nie, no można może robotem.
Nie, fuj. Nienawidzę robota do majonezu. Ro... Majonez, no musi być puszysty, musi być delikatny.
Poważnie? Dobrze, to będziemy trzepaczką ubijać, rozumiem, tak?
Tak. Musztardę dałaś?
Jeszcze nie. Zaraz.
Czekaj, łyżeczka. Zmiana. Tyle. Majonez najlepszy, yy, żółty, nie?
Tak.
Ile sekund?
Oszukuję.
Czekaj, nie lej tak szybko, no.
Ale już jest, już, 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 już.
Widziałaś biceps?
Widzę, widzę.
No, dobra. To lej. Dobra, już, starczy. Sok cytryny, dawaj. Sok cytryny, sól, pieprz.
piętnaście.
Otwórz to. No kurczę.
O. Dobra, bez pieprzu.
Będzie... No, bez
Jest!
Uff. Ale
Spróbuj.
otworzyć to też.
Piąteczka. Jolo, to się zagotowało. To jest tak kwaśne, ale brakuje soli i pieprzu.
Próbowałeś?
Dajemy?
Dajemy.
Czy dodajesz coś jeszcze? Majeranek?
Majeranku daję.
Dobra.
Dużo majeranku daję.
Czosnek też już daję, dobra?
Tak. Rozcieramy w dłoni.
Dobra. Zgodnie z życzeniem. Powiedz mi jeszcze tylko kwestia zabielania żurku, bo tu też są różne wersje. Oryginalnie żur był potrawą postną.
Postną, bez zabielania.
Później
Później,
został zaadoptowany na potrzeby wielkiego śniadania na Wielkanoc, tego najdłuższego. Natomiast yy, tak jest.
żeby był bardziej syty.
I teraz dodajemy czy nie dzisiaj?
Dodajemy śmietankę.
Dodajemy.
Tak, dodajemy.
Hartujemy?
Hartujemy, to będziemy mieć pewność, że się nie zważy.
Troszkę do śmietany. Schartowana. Cyk i do środka. Nie wolno przesadzić, więc zagotujmy teraz to dosłownie chwilę. Okrasa, za przeproszeniem, jest gotowa. Pasuje ci?
Lepiej bym nie zrobiła.
Ale mam jeszcze jedną sugestię dla ciebie. Chrzan do ziemniaków. Nie do żurku, ale chrzan do ziemniaków. Zrobić ziemniaki chrzanowe, mocne.
A wiesz, że ja nie robiłam, tak?
Robimy? Chcesz spróbować?
Oczywiście, ale ja nie robiłam, tak przyznaję.
Bez masła, bez niczego. Takie surowiutkie, ubite ziemniaki.
A czy ja będę mogła spróbować, jaki to ma smak? A czy chrzan u was w domu robiono samemu?
Próbuj teraz. Oczywiście.
Dobre są, tylko ja bym jeszcze była troszeczkę ostrzejszy zrobiła.
Więcej chrzanu.
Mhm.
Królowo. Jeszcze jeden nieodłączny element każdego żuru, czyli biała.
Biała kiełbasa.
Jak robisz, jak dodajesz. Ja idę po talerze, tłumacz.
Białą kiełbasę przekrawam na mniejsze kawałki przed parzeniem i wrzucam do, do gotującego się żurku.
Przed parzeniem? Okej. Okay. Gotowy.
On właściwie już jest ugotowany, tylko taki sparzyć nam wystarczy kiełbaskę.
Otóż to, moim zdaniem właśnie to parzenie to jest bardzo istotne, żeby ona się nie przeparzyła i nie rozpadła i nie zrobiła twarda.
Nie roz...
Soczysta, mięciutka, czyli temperatura taka. Zagotujcie żurek, odstawcie, włóżcie kiełbasę i ona na pewno przez dziesięć minut spokojnie wam tutaj dojdzie.
dziesięć piętnaście minut będzie już dobra, nadawała się do jedzenia.
Tak jest.
Kiełbasa nam się parzy w żurku.
Dawaj ziemniaczki.
A, teraz mamy ziemniaczki.
Westchnęła Jola, czyli jednak ziemniaczki z chrzanem jej pasują. I to jest sposób, jaki ja pamiętam ze swojego domu rodzinnego, że ziemniaki na środek, a dookoła coś.
Dookoła, dookoła dawało się kiełbaskę i zalewało żurkiem.
Tak.
I zalewamy.
I to jest forma podania wyniesiona z domu mojego, ale są też inne, ale są też inne formy, bo u ciebie na kanale też podajesz przepis na inne naczynie na żurek, prawda?
I mojego też.
Tradycyjne również.
Chlebek. W chlebie.
Czy tak...
Żur w chlebie.
A, czyli pieczesz i podajesz przepis?
Piekę chleb, wydrążam środek, tak. Wydrążam środek i wtedy nalewam żuru.
I link do strony Joli, gdzie możecie nauczyć się i dowiedzieć, jak zrobić chlebek do żurku, jest tu, albo tu, albo tu. Ale warto zobaczyć, bo wtedy sami wypieczycie sobie własny... Jezu, jak to wygląda chleb. Hyc. Może być?
Może być super.
Teraz jest okej?
Tak.
Akceptujesz?
Może być.
To zapraszasz. A, bo teraz jest moment zaproszeń. I uważajcie, proszę.
Zapraszam do oglądania naszych kanałów, subskrybowaniu i komentowaniu. Do zobaczenia.
I naciskajcie dzwoneczek, bo on będzie wam przypominał o kolejnych odcinkach. Wybieraj. E, możesz być na chodniku w Międzyzdrojach, możesz być w alei w Cannes, a możesz być na naszej lodówce w kuchni Lidla. Gdzie chcesz być?
Nie, no to już wybieram lodówkę.
Super. Akurat mam przy sobie aparat, więc zrobimy.